I teraz my będziemy rozmawiać.
Teraz będziemy rozmawiać o trzech latach naszego kanału.
O matko bosko. Dobrze. Czyli to się, no pięknie widać, że to się nagrywa, nie?
A wiesz w ogóle, że mamy już pięćset subskrybentów?
pięćset dwa chyba, no tak.
pięćset dwóch, tak.
Ja w ogóle muszę podziękować wszystkim, tam wrzuciłam post na Facebooka i momentalnie podbiło do czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu, naprawdę, także to fajnie.
No a ja potem wrzuciłam notatkę na społeczność i podbiło to do pięćset dwóch.
I też podbiło, no super.
Dobrze, zaraz będziemy o tym mówić. E, dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Przystanku Biblioteka.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie, z tej strony Jagoda i Daria. Dzisiejszy odcinek taki e, okołoksiążkowy, bardziej o nas niż o książkach, czyli taki specjalny odcinek na e, nasze urodziny przystankowe.
Tak jest, bo obchodzimy trzy latka i świętujemy pięciuset dwóch subskrybentów.
Witamy wszystkich w naszych szeregach, dziękujemy e, wszystkim naszym znajomym, którzy nas udostępniają e, i lajkują, i dziękujemy bardzo, że pomogliście nam tą magiczną liczbę przekroczyć.
Tak.
Teraz będziemy kroczyć do e, kolejnej okrągłej liczby.
Tak jest, do tysiąca, <laughs> bo wtedy już pozwalają monetyzować.
Tak. <laughs>
E, tak, ja też chciałam podziękować przede wszystkim, no, wszystkim, którzy tu są z nami. E, komentują, lajkują, subskrybują, e, czy komentują pozytywnie, czy negatywnie, to i tak dziękuję. Bo y, czasami jest nam miło, czasami się denerwujemy, a czasami mamy z Darią niezły ubaw.
Mhm.
Y, a przy okazji, Daria, oprócz tego, że chciałam podziękować naszym widzom, to chciałam też podziękować Tobie.
Mhm. Sobie też dziękujemy. No sobie powinnyśmy też, tak.
<laughs> No bo gdyby Cię tu nie było, to by tego podcastu też nie było, więc w związku z tym, że mamy trzecią rocznicę, to musi być prezent.
Nie byłoby nas. No. Ojeny.
Bardzo proszę.
Jejku, a ja nic dla ciebie nie mam.
Ale Ty nie musisz nic dla mnie mieć.
Dziękuję. No to teraz taki unboxing, słuchajcie.
Żebyś już nie musiała notować na kartkach.
To jejku, no pięknie. Bardzo się cieszę, wiecie, ja mam e, dwa notesy, ale każdy jest od czegoś innego. <laughs>
No to ten będzie od tego, bo zawsze notujesz na karteczkach.
Tak, ja mam zawsze magiczne kartki, które później lądują w różnych książkach i teraz Wam pokazuję. No to jest naprawdę y, unboxing przy okazji, zobaczcie, jaka piękna Hedwiga. Nie wiem, czy mi nie będzie szkoda w nim notować. I jeszcze zobaczcie słówkę w środku. Nie, no to jest normalnie.
Teraz możemy tak dokładnie to zrobić, jak mamy nowy sprzęt. Zobaczcie. Taki prezent piękny. Bardzo Ci dziękuję.
Bardzo proszę. Zatem trzy lata, ponad sto dwadzieścia odcinków. Nie wiem, ile przeczytanych książek, bo w tym roku nie policzyłam.
Mhm.
Ale to się jeszcze, to się jeszcze policzy. Mm.
Też nie liczyłam.
Hmm?
Też nie liczyłam.
E, nowy sprzęt. Nareszcie się dorobiłyśmy aparatu. E, dzięki projektowi.
Tak, i tak nawet w miarę sobie radzimy.
W miarę, w miarę, tak, tak.
Jak żeśmy się tutaj opanowały ze sprzętem i sprzęt z nami, to już nie jest tak, nie jest tak źle.
Którą z książek, e, jakie przeczytałyśmy, pamiętasz najlepiej?
Przez ten czas cały, no na pewno Du Maurier pamiętam naj, najlepiej, tak najbardziej, no bo to tutaj praktycznie tak zaczęłyśmy, można powiedzieć, ją propagować.
Mhm.
Na pewno Gwiazdkowego Prosiaczka, na pewno książkę pana Rożenia, Jagę, też bardzo lubię. Na pewno, jejku, wiele pamiętam, bo to są raczej takie książki, nie wiem, czy bym sięgnęła sama po nie, zwłaszcza po te dziecięce, czy po Tilly, a tu jednak to przeczytałyśmy, zrecenzowałyśmy i chyba przez to tak pamiętam. No lubię też zawsze te nasze cykle takie jesienno-listopadowe.
O tak, ja też je lubię.
To są taki okres, gdzie ja naprawdę bardzo na to czekam, bo to staramy się Wam wybierać takie książki jakieś klimatyczne, nastrojowe albo coś takiego zaskakującego. Jeszcze oglądamy nieraz jakąś ekranizację i to jest fajne, bardzo to lubię.
Mnie się podobała jeszcze ta edycja Książka Niespodzianka. To też było fajne.
Yy, tak. I to też Wam się chyba podobało bardzo, bo, bo pamiętam, że odzew był taki dosyć spory.
Mhm. Daria musiała przeczytać Dumę i Uprzedzenie i potem dostałyśmy od pewnej pani elaborat, jak to nic nie wiemy na temat Jane Austen, co jest zresztą prawdą.
Mhm. Uuu, dostałyśmy wtedy. Tak, ja przyznaję się oficjalnie, <laughs> że tak jest. Ale to było ciekawe, ale miałyśmy jedną edycję, nie? Tego raz sobie wy...
Jedną tylko tak. Musiałybyśmy znowu spróbować.
No, bo raz sobie to zrobiłyśmy tylko tak.
Mhm.
No właśnie. Podoba mi się ekranizacja i w ogóle lubię też, jak wychodzimy w plener. Wy też lubicie.
Mhm. Ja lubię, jak jeździmy na targi.
Też to jest dobre.
Jedziemy do Warszawy?
Miałyśmy jechać, ale chyba mi się plany osobiste mi chyba nie pozwolą na to.
No. Aha, rozumiem.
Yy, ale jeszcze dam znać, bo, bo musiałybyśmy, muszę się skonsultować z moją połówką drugą, ale niestety może nie będę mogła jechać.
Bo jak ten, to musiałybyśmy rezerwować hotel.
Zobaczymy. Ale ja też bardzo je lubię i bardzo mi było przykro, jak miałyśmy jechać do Krakowa i nie pojechałyśmy.
No, pochorowałaś się wtedy.
Bo ja pochorowałam się wtedy i pojechałam do szpitala i niestety Nie byłyśmy, a to mogłoby być fajne. Sama podróż.
Może w tym roku.
Mhm. To by było naprawdę super. Targi są fajne.
Tak, to prawda.
Lubimy targi, chociaż po ostatnich byłyśmy totalnie wy-, wypompowane z życia, nie? Jak żeśmy przyjechały, to uff,
<laughs> Jakie jesteśmy stare, jak nas wszystko boli.
podróż jak w Indiach na dachu prawie w pociągu, no to było cudowne.
Tak. <laughs> Dobrze, że w ogóle wsiadłyśmy do tego pociągu, bo byli tacy, którym się nie udało.
Mhm. Tak, no to prawda, udało nam się po prostu tak wbić na ostatni, można powiedzieć, yy, ostatni moment. Yy, co możemy powiedzieć jeszcze?
Pamiętam jednego pana, to było na początku naszej działalności, w czasie pierwszego lata, kiedy jeszcze chodziłyśmy ze sztalugą i pan myślał, że malujemy, jak potem zobaczył, że my do tej sztalugi <laughs> przywiązujemy aparat.
Mhm. Tak? Nie pamiętam.
Nie pamiętasz tego? I tak e, popatrzył na nas, to wy nagrywacie.
Mm-mm. A pan myślał, że... A ja nie pamiętam tego, o jeny.
Pod Słowackim byłyśmy wtedy pierwszy raz.
Aha, no. A pamiętasz tą łapkę naszą bujającą się?
Tak.
Jak nagrywałyśmy chyba któryś odcinek Dumarier i wiatr mocniej, a my w tych krzakach, nie, trawa taka ła-, i łapka.
<laughs> Pamiętam to.
Ha, to było dobre naprawdę.
O, tak.
Różne miałyśmy momenty. Najbardziej jest nam przykro, kiedy jak nagrywamy i nam się nie nagra odcinek, albo nie ma głosu jakimś cudem, bo tak się zdarza.
Tak.
Ja ostatnio mieliśmy taki fajny materiał z True Crime za tym pierwszym razem, to był naprawdę fajny, a on nie miał głosu. Taki cichutki, że ja nie byłam w stanie już go podgłosić, bo jak podgłosiłaś, to nie, pod, nie podgłaszał się nasz głos, tylko te dźwięki otoczenia i totalnie wszystko poszło do kosza.
No.
Przykro mi było.
O, no zdarza się.
No, naprawdę.
Różne sytuacje miałyśmy.
Jakie mamy plany jeszcze na ten rok?
Jakie mamy plany?
Czytelnicze.
Myślałam, żebyśmy nagrały filmik odnoszący się do jednego z naszych pierwszych filmów. Tam, gdzie wybieramy nowości na ten rok i żeby każda z nas z tej listy nowości wybrała sobie jednak coś do przeczytania.
Mhm. Ale to z którego filmu?
Nagrywałyśmy w M C K trzy pod rząd.
No.
I tam była lista tych nowości na dwa tysiące dwudziesty czwarty, co chcemy przeczytać.
Aha, wiem, wiem, wiem.
Mhm.
No.
To to. Drugi, co Ci proponowałam, to to zgadywanie po pierwszej linijce.
Prawda. Mhm.
No musiałobyśmy się wziąć za tego znachora, no skoro tak spełniamy te życzenia.
I tego, z, tak, i tego Znachora. Pragnę go przeczytałyśmy, także no co nam straszne teraz.
No, damy radę.
A Znachor może być ciekawy. W ogóle zauważ, że u nas w bibliotekach są Dołęgi Mostowicza, bo to były dużo nawet, przynajmniej tam w tych, w tych moich małych.
Tak, no bo to, to wiesz, no ta, to ta literatura popularna, wiesz, pierwszorzędna wśród drugorzędnych tamtego okresu.
Mhm. Tak. A może gdzieś przyłapiemy jakiegoś audiobooka i się przyjemnie posłucha.
Albo. Mhm. A ja nadrobię Leszka Lichotę jako znachora. Proszę Państwa, to profesor Wilczur.
No mega fajnie. Tak, możemy obejrzeć nawet w M C K. Miałam go obejrzeć jeszcze raz. Yy, No ciekawie, ciekawie było, fajnie. Mm.
Także miałyśmy różne przygody.
Może coś wymyślimy jeszcze takiego ciekawego. A może stworzymy znów jakiś tag?
Same, no, ten drinkowy był fajny.
Bo drinkowy był ciekawy, może coś jeszcze nam wpadnie do głowy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Szymona trzeba namówić znowu, żeby przeczytał kolejny tom Harry'ego Pottera, bo to już ponad rok minął.
A to już, no, no właśnie, bardzo długo. On powiedział, że będzie czytał, tylko czy, czy, czy rzeczywiście tak się stanie?
No powiedział, powiedział. Musimy mu ten filmik podesłać, to może się do niego ustosunkuje.
Mhm. Tak.
Pozdrawiamy, Szymonie.
Pozdrawiamy!
<laughs>
<laughs> Ciekawe, a ja bardzo chętnie przeczytam jeszcze raz. A co?
Tak, a no ale jak będziemy mieli takie tempo, że jeden tom na rok, no to się <laughs> postarzejemy.
Wiele książek. Bardzo mocno, bardzo mocno. Ale to jest ciekawe, że można czytać parę razy tą samą książkę.
Mm, tylko
To jest tutaj na przykład. Ja wcześniej tego nie robiłam, a na przykład na potrzeby tego kanału nieraz czytam dwa razy to samo.
no ja na potrzeby kanału albo klubu książki też, ale tak generalnie się staram tego nie robić, bo jednak no ten stosik książek hańby to rośnie, rośnie.
Mhm. Jest tak, właśnie, nie? I to człowiekowi nieraz po prostu szkoda tego czytelniczego czasu, żeby...
Czasu.
Tak.
A jak tam u Ciebie z kupowaniem książek w tym roku?
Nie, nie kupowałam w tym roku książek chyba. Na targach książki jak byłyśmy ostatnio kupowałam książki.
I tylko to?
Tak, no nie kupowałam więcej.
Uuu, no to podziwiam.
No nie, nie miałam tak w ostatnim czasie te moje takie życiowe różne sytuacje. Jakoś tak mi po prostu no nie miałam takiego momentu, żeby sobie coś zamówić, żeby coś kupić. Nie to, żebym nie miała oczywiście nic tam w planach ani w zanadrzu, ale może niedługo coś tam zobaczymy.
No ja trochę kupiłam, ale na szczęście y, człowiek lista prowadzi rejestr i z y, tego tytułu wiem, że y, póki co na razie więcej przeczytałam niż kupiłam, więc bilans jest prawidłowy.
Mhm. No to dobrze.
Tak.
No to, to dobrze, chociaż to, nie?
Ale jak będę, jak będę w tym roku sprzątać biblioteczkę i policzę książki, które mam i których nie przeczytałam, to się chyba przerażę, bo nigdy dotąd ich nie liczyłam. A już stoją w tej mojej bibliotece na trzech górnych rzędach po dwa rządki.
No to... No to będzie trochę tego.
Trochę ich będzie.
Ale moich tak samo, no to jest właśnie na takiej zasadzie.
Ale mam taką znajomą, która mi powiedziała, że ma nieprzeczytanych około dwustu paru, więc może...
Może nie będziemy miały mniej, no nie no.
No, może u mnie nie jest tak źle.
Też mi się tak wydaje, chyba aż tak dużo nie będzie tego.
Nie wiem, ale z dwieście to dla mnie ze trzy lata czytania.
Po... No, spokojnie. Zobaczymy. Y...
Kupujecie więcej niż czytacie, czy czytaje, czytacie więcej niż kupujecie?
O, dokładnie. Odpowiedzcie, ja też jestem ciekawa. No ja na razie mówię, na razie jest okej z moim y, kupowaniem.
Tak, a ja chciałabym pozdrowić panią Joannę, z którą y, wywiązała nam się właśnie taka dyskusja o kupowaniu książek.
<laughs>
Y, ja panią bardzo podziwiam, że pani kupuje i czyta to, co kupuje, bo, bo ja jednak kupuję więcej niż czytam. Taka przypadłość.
No to tak jest. Y, kupiłam książki w grudniu i też ich nie przeczytałam. A już mamy maj, a one leżą.
Kochana, ja ostatnio,
Hmm.
ja ostatnio na moim kanale czytałam książkę, którą kupiłam dwanaście lat temu.
O, no fajnie. Kupiłam taką książkę, mm, to jest literatura młodzieżowa, taka dla dzieci. Ja byłam nią zafascynowana, chciałam ją przeczytać i ta książka sobie stoi na półce kolejny miesiąc.
A co to było?
Śnieżna dziewczynka. Wrzuć coś wam Jagoda okładkę, taka niebieska z taką dziewczynką, to jest y, trochę o stracie i taki no zaintrygował mnie tytuł.
Mhm.
Mm, I to tak pasowało pod zimę, no ale zima minęła i książka stoi, nie?
No poczeka do następnej zimy. Jak u mnie chłopiec zwany gwiazdką dwa lata.
O, no widzisz, to jest na takiej samej zasadzie i to mi uciekło. Mamy nową, nową książkę Konrada Możdżenia, Listy z miasta wiatraków. Yy, I te listy z miasta wiatraków, no też są hu, hu, takie, takie, takie. No i też są nieprzeczytane i też kupiłam w zeszłym roku. Wiecie co?
No, no mnie to nie przeraża. No to no, tak jak mówię, no ostatnio czytałam książkę, która czekała dwanaście lat, więc, ale mam ten mój magiczny słoiczek, w którym są tytuły książek nieprzeczytanych, no i tak sobie systematycznie wyczytuję. Czytam teraz Muminki.
O, no super, fajnie.
Yy, przeczytałam już Małe Trolle i Wielką Powódź, przeczytałam Kometę w Dolinie Muminków. Naprawdę byłam przekonana, że ta kometa w nich trzaśnie.
Mhm. <laughs>
<laughs> I przeczytałam yy, trzeci, jaki jest? Wiosna Muminków.
Mm, nie pamiętam.
W każdym razie trzymam na razie za sobą.
Mhm.
Teraz się będę brać za pamiętniki tatusia Muminka.
Nie, nie pamiętam. O, bardzo fajne są pamiętniki. Lubię. Nie, no to dobrze, no to fajnie. Ja też mam stosik. Ojejku, y, teraz Kate Morton czytam, muszę ją skończyć w końcu.
Którą Kate Morton?
Mm, Poczekajcie. Córka zegarmistrza.
Aha.
Totalnie mieszała mi w głowie ta książka i przeczytałam pół i nie wiem o co kaman i jak to się skończy, ale bardzo mnie intryguje, bo jest trochę taka, nawiązuje do czasów wiktoriańskich i mamy Londyn i po prostu bardzo mi się podoba historia i sam pomysł, ale jest totalnie pogmatwana, wątków ma tyle, że na razie no po prostu poczekam do skończenia całości, żeby coś Wam tu móc powiedzieć o tej książce, bo jak ostatnio opowiadałam moim paniom z klubu seniora i też mam tu parę pań, które czytają, lubią i znają i mówią tak, ona tak pisze pogmatwanie, spoko, <laughs> dowiesz się na końcu, o co chodzi. Także na razie nie będę Wam tu mieszała, o co tam.
No ja ostatnią taką pogmatwaną to czytałam Gliniany Most Markusa Zusaka, tego od Złodziejki Książek.
Mhm.
I z pięciuset stron przeczytałam sto i nadal nie wiedziałam, chłopie, o co ci kaman.
No, ale tu, ja tu na przykład kojarzę wszystko, ale po prostu w tym momencie nic się tam nie łączy, bo tam mamy po prostu y, dziewczynę i po prostu jej losy takie y, rodzinne i matka sławna wiolonczelistka, y, dziewczyna pracuje w takim archiwum i znajduje taką wiktoriańską starą torbę i w tej starej torbie są e, taki notes i tam są różne takie rysunki, tak jakby to był szkic pewnych prac i ona w tym notatniku odnajduje rysunek domu, który zna z opowieści swojej matki.
<laughs> Mhm.
I matka zawsze opowiadała jej taką na, na wieczór taką bajkę, taką historyjkę i ona ten dom poznała. I od tego rysunku zaczyna się cała historia losów matki, bo matka tragicznie zginęła w wypadku z kolegą zespołu. E, mamy tam losy jej ojca i jej samej, która stoi przed takim wyborem życiowej drogi, e, ma wyjść za mąż i po prostu, a jednak e, lubi swoje życie, które teraz ma, widzę, i nie do końca chce no, zostawić to swoje, które ma. E, także książka jest naprawdę ciekawa, a i mamy też postać takiego działacza kulturalnego z epoki wiktoriańskiej, którym ona się fascynuje. I mamy postać malarza, który właśnie, którego właśnie te notatki były. I mamy i jego burzliwe życie, i jego burzliwe losy. A żeby jeszcze tego było mało, mamy takie retrospekcje kobiety, która jest duchem i która w tym domu zamieszkuje. No jest fascynująca, ale wątków to ma tyle, że no nie jestem w stanie wam tego w tym momencie po, połączyć i podać jakoś logicznie ułożonego, bo logiki jeszcze na razie nie widzę.
A powiedz, kto cię przekonał do Kate Morton, no powiedz.
Ty mnie przekonałaś, bo czytałam, ale to dawno było, Milczącym Zamkiem.
No nie takie dawno.
Milczącym Zamkiem?
Mhm, tak.
I to było od tego, a później widziałam tą książkę gdzieś w, w takich propozycjach, jako nowościach, a że sobie znalazłam na streamingu e-booka, to sobie tak poczytuję. No. Ale dam wam znać, jak to się skończy.
A najgorsza książka, jaką czytałyśmy?
Mm, najgorsza, na pewno wizyta była d, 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 d. Ale coś jeszcze, po czymś jeszcze tak cisnęłyśmy.
Okropna.
Co to było?
No, po różnych książkach cisnęłyśmy. Ostatnio cisnęłyśmy po y, Zatoce Francuza, ale to jedna pani nas poparła, że, na, że mówimy dokładnie to, co ona też myśli.
Po czym? Mhm. Ale coś wcześniej jeszcze objechałyśmy chyba, coś nam się nie podobało.
Tak, i ktoś nas za to objechał też.
Też było, było coś, że coś nam się nie podobało i my powiedziałyśmy, że nam się nie podoba i było też jakaś, jakaś jazdka taka mała.
Ja o Dickensie pamiętam, że wywołałam burzę, jak powiedziałam, że nie lubię Dickensa.
Mhm. Tak. <laughs>
<laughs>
Mhm. Tak. Tak było.
Tak, te, też mnie ktoś tam od czci i wiary po prostu odsądził, że jak mogę nie lubić Dickensa.
Jak możemy w ogóle tak coś ocenić? Nie, ktoś nam kiedyś napisał, że sobie poużywałyśmy na autorze, nie?
Tak, ale kurczę, na kim?
I to było stosunkowo niedawno. Na kimś sobie poużywa, po, że poużywałyśmy sobie.
Aha.
A ja wiem, na Marcelu Mosie.
Na Marcelu Mosie. <laughs>
Tak, tak, tak.
Tak, zgadza się.
To jest to złoto, co nam tu świeci. O co chodziło? No właśnie, to tak.
W ogóle powinnyśmy się nazywać post, podcast Przystanek Biblioteka imienia Marcela Mosa. <laughs>
<laughs> Nie wiem, czy on by się zgodził na to. Ojejciu. Ale pana Małeckiego polecamy na przykład, nie?
Tak.
Także to jest no. No to co?
Ale mówimy o Robercie Małeckim. Znaczy drugiego pana Małeckiego od literatury pięknej też polecamy, ale mówiliśmy o kryminałach.
Mhm, tak.
No to co?
No kończymy. Piszcie, co myślicie o naszym kanale i jak, co byście może jeszcze widzieli tutaj, jaką, w jakiej formie i czego tutaj jeszcze nie było, a co by było fajne, a może byście pooglądali, nie wiem, może dawno nie było żadnego właśnie otwierania paczek, ani czegoś takiego. Raz to zrobiłyśmy, nie?
Mhm, raz otwierałyśmy paczki.
Takie typowe otwieranie paczek.
Raz zrobiłyśmy chyba czy dwa biblioteczny book haul.
Mhm.
Eee, no to co? Życzymy sobie przynajmniej kolejnych trzech lat.
Tak, przynajmniej. Trzymajcie za nas kciuki, żeby nam się udało ten kanał dalej tutaj trzymać, kontynuować.
Tak. Żebyśmy były całe i zdrowe, bo to nigdy nic nie wiadomo.
Mhm.
Różne zmory chodzą po ludziach.
To prawda.
Tak. A póki co yy, serdecznie dziękujemy za wszystko, za, za Państwa obecność, za wszystkie komentarze, za te miłe, za te niemiłe.
Za te kciuki w górę, za te dzwoneczki, za to, że jest nas tu już pięciuset, bo to jest całkiem spora grupa. W tym pokoju, gdzie nagrywamy, raczej byśmy się już wszyscy nie zmieścili.
No nie, był problem.
A jakbyście nas kiedyś gdzieś widzieli na jakichś targach i mieli ochotę się przywitać, to mam bardzo chętnie.
Tak, będzie nam bardzo miło. Ja również przyłączę się do podziękowań. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami nadal i że będziecie się tutaj dobrze bawić i że my dostarczymy Wam i rozrywki, i takiej kulturalnej, i takiej mniej kulturalnej.
No to się nie boję, <laughs> że, że my dostarczymy rozrywki, tylko że będą się śmiać z nas, a nie z nami.
No, <laughs> jest taka ewentualność zawsze, nie? Tak, także może tak być.
Ale jakby co, to można.
Tak, my nie mamy nic przeciwko.
Same się z siebie śmiejemy, bo wiemy, jakie jesteśmy. No nic, to zanim zacznę jeszcze głupiej gadać niż gadam, to my się może pożegnamy i do następnego razu.
<laughs> Pozdrawiamy Was serdecznie.
Dziękujemy serdecznie. Pa, pa!
Cześć!